Moja przestrzeń. Moja przestrzeń to widzialny świat, w którym, w którym żyjesz. Ten fizyczny, ten opisany wektorami X, Y, Z i H, a więc długość, szerokość, wysokość i czas. A, ale to także ta przestrzeń osobista, taka niewidzialna, która rozciąga się wokół twojego ciała i sięga, sięga w głąb, w głąb ciebie. Czasem ostro reagujesz na jej naruszenie. Nie chcesz, aby ktoś naruszał twoją osobistą przestrzeń. Ona jest intymna, ona jest twoja, należy do ciebie. Ale ta przestrzeń, którą potrzebujesz, którą masz, ta twoja osobista przestrzeń jest potrzebna do twojego życia. Nie wyobrażasz sobie życia bez tej przestrzeni, bez tego, co cię otacza, bez tego, co jest w tobie, tej wewnętrznej, duchowej przestrzeni, która jest w tobie. Ta przestrzeń potrzebna jest do życia. Każda istota żywa potrzebuje przestrzeni, w której mogłaby żyć. Może to być mieszkanie, w którym jesteś. Twoje mieszkanie, twoja przestrzeń. A kiedyś za czasów naszej poprzedniej ludowej ojczyzny każdemu mieszkańcowi w Polsce należało się ileś metrów kwadratowych mieszkania. Nie pamiętam, ile to było, ale na przykład w sześćdziesięciometrowym mieszkaniu mogło przebywać pięć osób. Cztery osoby już nie, wtedy należało się mniejsze mieszkanie. Przestrzeń, kilka metrów kwadratowych, które, które należały, należą do ciebie. A może dom, mniejszy, większy, ogród. Ostatnio czytałem, że książę Harry, ten potomek królowej i jego żona Meghan w, San, w Santa Barbara kupili sobie dom. tysiąc sześćset metrów kwadratowych. Dziewięć sypialń, czternaście łazienek, sześć kuchni, kort, dwa baseny, nie licząc innych, innych prze-, pomieszczeń. To jest ich przestrzeń. To jest ich przestrzeń życiowa. W więzieniu, gdy ktoś przebywa, wiem, że są przepisy, które mówią, ile więźniowi należy się metrów kwadratowych w celi. Ile? To jest jego przestrzeń życiowa. Nie wyobrażamy sobie życia bez przestrzeni, bo też nie możemy żyć. To jest ta nasza prywatna przestrzeń. Strzeżemy ją, ale także czasem dzielimy się z kimś tą przestrzenią. Chcemy, żeby w tej przestrzeni przebywały osoby, które chcemy, żeby przebywały. Nie chcemy, żeby przebywały inne osoby. To jest nasza prywatna. Kiedyś pewien piosenkarz śpiewał taką piosenkę, pamiętam tekst: mój jest ten kawałek podłogi.
Nie wiem ile metrów. Mój jest ten kawałek podłogi. To jest, to jest nasza prywatna przestrzeń. Kształtujemy tą przestrzeń. Tworzymy, aranżujemy ten świat, który jest wokół nas. Chcemy, żeby wyglądał tak, jak chcemy, żeby wyglądał. Żeby na, nam żyło się w nim dobrze. To jest ta przestrzeń fizyczna, w której żyjemy, ale przecież wiemy, że jest także przestrzeń duchowa, potrzebna do życia naszej duszy, naszego ducha. Nie jesteśmy przecież tylko ciałem. Jeść, pić, spać, poruszać, poruszać się w tych trzech wektorach, długość, szerokość, wysokość i czas. Ale jest przecież przestrzeń duchowa, to przestrzeń, w której porusza się nasz umysł, nasze ja, to przestrzeń naszej moralności, nasze uczucia, uczucia wyższe, miłość, nienawiść. To jest przestrzeń, w której prowadzimy życie z Bogiem lub też bez Niego. To są nasze upodobania, nasze pragnienia, nasze plany. Przestrzeń duchowa, przestrzeń wewnętrzna. I tak myślę, że ta przestrzeń duchowa ma ogromny wpływ na nasze fizyczne życie. Ona tak naprawdę determinuje nasze fizyczne życie. To, co dzieje się w naszej przestrzeni duchowej. Zachodzi zatem pytanie, kto ma wpływ na naszą przestrzeń duchową, na to miejsce, gdzie rodzą się nasze zamiary, czyny, myśli? Czy jest to Bóg? Czy jestem to ja? Czy może jest to jeszcze ktoś inny? Gdy czytamy Biblię, to dowiadujemy się, że Bóg stworzył człowiekowi przestrzeń do życia. Czytaliśmy o tym na, na samym początku z pierwszej Księgi Mojżeszowej, z pierwszego rozdziału, drugiego, trzeciego. Bóg stworzył człowiekowi przestrzeń do życia. Ogród Eden to była idealna przestrzeń dla człowieka. Doskonała, bez skazy, wspaniała. To była przestrzeń fizyczna, która zapewniała człowiekowi rozwój fizyczny, a więc pokarm. Bóg stworzył wspaniałe drzewa, z których owoc mógł jeść każdy człowiek. To była piękna przyroda, nieskażona, otoczenie. To były przyjazne zwierzęta, z którymi człowiek mógł przebywać, bawić się. Ale Bóg stworzył także człowiekowi tą przestrzeń duchową. Człowiek miał społeczność z Bogiem, twarzą w twarz. Czytamy, że Adam i Ewa przebywali z Bogiem twarzą w twarz. Mieli z Nim społeczność w tej przestrzeni duchowej. To musiało być coś cudownego i wspaniałego. Do tej przestrzeni duchowej należała także twórcza praca w ogrodzie, rozwój umysłu, rozwój ducha, ponieważ Bóg przyprowadził do człowieka różnego rodzaju zwierzęta, pokazał mu wszystkie rośliny i powiedział: nazwij je. Wyobrażacie sobie, ile jest gatunków, rodzajów zwierząt, roślin i człowiek, czytamy, to uczynił. Jakiś niesamowity rozwój duchowy, umysłowy.
Bóg zapewnił człowiekowi taką fantastyczną przestrzeń do życia, fizyczną i duchową. Ale w tej przestrzeni fizyczno-duchowej, w której człowiek się znajdował, były także prawa i obowiązki człowieka. Zawsze to musi człowiekowi towarzyszyć. Obowiązki i prawa. W tej fizycznej, fizyczno-duchowej przestrzeni człowiek miał dbać o ogród i zachować jedno przykazanie. Jedno przykazanie. Nie będziesz zrywał i jadł owocu z tego drzewa. Koniec. Ale czytamy, że człowiek wpuścił do swojej przestrzeni obcego. A nie chodzi tutaj w szczególności o tą przestrzeń fizyczną, chociaż ja myślę, że to też jest bardzo ważne, z kim się zadajemy, z kim przebywamy, lecz przede wszystkim o tą przestrzeń duchową. Żyjemy przecież w świecie fizycznym i spotykamy się ze złem. Bóg nie zabrał nas z tego świata, ale chodzi o to, aby nie, nie ulec temu złu, aby nie wpuścić go do naszej przestrzeni duchowej. Człowiek, Adam i Ewa wpuścili zło, ulegli mu i ta przestrzeń runęła. Jaka jest moja przestrzeń? Jaka ona jest? Czy zdajemy sobie sprawę, jak bardzo ważna jest ta przestrzeń fizyczno, fizyczno-duchowa, w której żyjemy, bo ona decyduje o, o jakości naszego życia. Decyduje o tym, jak nam się, jak nam się żyje, jaka jest jakość tego naszego życia. Potem czasem narzekamy na nasze życie, ale jest ono wypadkową naszej przestrzeni fizyczno-duchowej. Jaka ona jest, jaką stworzyliśmy tą, tą, tą przestrzeń. Narzekamy na nasze życie, ale jest tego jakaś przyczyna. Przestrzeń fizyczna i duchowa, możemy powiedzieć, przenikają się wzajemnie, są od siebie, są od siebie zależne. W jednym z fragmentów Bożego Słowa, zajrzymy teraz do Bożego Słowa, w drugim liście do Koryntian, w szóstym rozdziale czytamy takie słowa. Przeczytajmy ten fragment. Drugi list świętego Pawła do Koryntian, szósty rozdział, od jedenastego wersetu. Usta nasze otwarły się przed wami, Koryntianie. Serca nasze szeroko się otwarło. Nie u nas jest wam ciasno, ale ciasnota jest w sercach waszych. Ponieważ zaś należy się odwzajemniać, przeto jak do dzieci mówię, rozszerzcie i wy serca wasze. Nie chodźcie w obcym jarzmie z niewiernymi, bo co ma wspólnego sprawiedliwość z nieprawością, albo jakaż społeczność między światłością a ciemnością, albo jaka zgoda między Chrystusem a Belialem.
Albo co za dział ma wierzący z niewierzącym? Jakiś układ między świątynią Bożą a bałwanami? Myśmy bowiem świątynią Boga żywego, jak powiedział Bóg. Zamieszkam w nich i będę się przechadzał pośród nich i będę Bogiem ich, a oni będą ludem moim. Dlatego wyjdźcie spośród nich i odłączcie się, mówi Pan, i nieczystego się nie dotykajcie, a ja przyjmę was i będę wam ojcem, a wy będziecie mi synami i córkami, mówi Pan Wszechmogący. Mając wtedy tę obietnicę, umiłowani, oczyśćmy się od wszelkiej zmazy ciała i ducha, dopełniając świątobliwości swojej w bojaźni Bożej. Zróbcie miejsce dla nas w sercach waszych. Nikogo nie skrzywdziliśmy. Ten fragment mówi nam o przestrzeni fizyczno-duchowej. Apostoł Paweł pisze do Koryntian i mówi: zróbcie miejsce dla nas w swojej przestrzeni, w waszych sercach. Zróbcie miejsce dla, dla Boga. Zróbcie miejsce dla nas, dla tych, którzy są Jego wyznawcami, którzy Go kochają, którzy idą za Nim. Zróbcie miejsce. Żyjecie w świecie fizyczno-duchowym. Nie róbcie miejsca dla tych, którzy nie miejcie społeczności z tymi, którzy nie kochają Boga. Oczywiście żyjemy w tym świecie, nie wyjdziemy z niego, będziemy żyć wśród tych ludzi, którzy nas otaczają i mamy ich kochać, mamy im zwiastować Jezusa Chrystusa, ale nie mamy chodzić w obcym jarzmie z nimi. To jest ciekawe. Kilka takich ciekawych słów, posłuchajmy. Nie chodźcie w obcym jarzmie. Co ma wspólnego sprawiedliwość z nieprawością? Jaka zgoda między Chrystusem a Belialem? To jest szatan, inaczej mówiąc. Jaki udział ma wierzący z niewierzącym? Jaki układ między światem, między świątynią Bożą a bałwanami? Nasza przestrzeń. Kto jest w tej przestrzeni naszej? I Boże Słowo mówi nam wtedy, jesteście świątynią. Jeżeli w tej przestrzeni zrobicie przestrzeń w swoich sercach, jeżeli w tej przestrzeni dacie miejsce Bogu, zamieszkam w nich i będę pośród nich się przechadzał. Będziemy mieć społeczność z Bogiem, a także możemy rozszerzyć nasze serca, jak, jak apostoł Paweł pisze do Koryntian, mówi, zróbcie miejsce dla nas, wierzących, dla chrześcijan. Więc ta przestrzeń duchowa i fizyczna przenika się wzajemnie. Ona jest od siebie zależna. Ona kształtuje nasze życie. Z kim mamy społeczność, wspólnotę? Kto jest w naszym sercu? Dla kogo mamy tą przestrzeń w naszym życiu? Druga historia, którą chciałbym w tej chwili przytoczyć, to jest historia ze Starego Testamentu. Historia pewnego człowieka, który miał na imię Lot. To był bratanek Abrahama, męża Bożego, ojca wiary, jak Boże Słowo go nazywa, wybranego przez Boga, powołanego. Izrael powołuje się na Abrahama, my powołujemy się na Abrahama, ponieważ Bóg powiedział, że w tobie będą błogosławione wszystkie narody świata, nie tylko Izrael. Wspaniały człowiek, mąż Boży.
Miał bratanka Lota, zabrał go ze sobą, gdy wychodził z Ur Chaldejskiego, gdy szedł do obiecanej ziemi. Ten Lot, bratanek jego, żył w przestrzeni fizyczno-duchowej Abrahama. Był z nim. Abraham miał społeczność z Bogiem. To był Boży mąż, który był posłuszny Bogu, kochał Boga, składał mu ofiarę, słuchał, szedł za Bogiem. Zdarzały mu się upadki, jak każdemu człowiekowi, ale żył w przestrzeni Bożej. I Lot dzięki temu, że był blisko Abrahama, żył również w takiej przestrzeni. Miał Boże błogosławieństwo, bo żył w przestrzeni duchowo-fizycznej Abrahama. Ale w pewnym momencie stanął na rozdrożu i wybrał ten Lot, ten bratanek, inną drogę. Wybrał inną drogę. Podniósł swoje oczy, czytamy, zobaczył piękną ziemię, piękne łąki, piękne trawy dla swoich stad, ale tam za tymi łąkami znajdowały się dwa miasta, straszne miasta. Sodoma i Gomora. I czytamy, że wybrał tą przestrzeń, taką fizyczno-duchową przestrzeń. Po jakimś czasie czytamy, że znajduje się już w Sodomie, że znajduje się wśród tego narodu, który dzisiaj jest, jest takim synonimem tego, co najgorsze. Sodoma i Gomora. Mieszka wśród tych mieszkańców, w tej przestrzeni fizyczno-duchowej. I co najgorsze, czytamy, że ta jego prywatna przestrzeń, w której powinien być Bóg, do tej prywatnej przestrzeni zaczynają przenikać obce zwyczaje, pogańskie, straszne, bezbożne, wyuzdane. Czytamy, że gdy Abraham wyprosił u Boga, aby uratował właśnie tego, tego jego bratanka Lota wraz z rodziną, przychodzą aniołowie. Przychodzą aniołowie do Lota, Lot ich przyjmuje gościnnie, ale mieszkańcy miasta dowiadują się, że przyszli jacyś, jacyś mężczyźni i chcą z nimi sobie poswawolić. Wiecie, co mam na myśli? Takie były zwyczaje, stąd mówimy Sodomia i Gomoria. Sodomizm, to się bierze właśnie stąd to określenie. I Lot robi coś niesamowitego. Na pierwszy rzut oka by się wydawało, że tak bardzo chciał ich uszanować, że aby ich uratować przed tym gwałtem, na którym, który chcieli na nich sprawić mieszkańcy Sodomy, mówi: oddam wam moje córki, róbcie z nimi co chcecie. To jest straszne, co uczynił Lot, co chciał uczynić. Bóg nie dopuścił do tego i ci aniołowie, którzy tam poszli. Ale zobaczmy, jaka moralność przeniknęła do życia Lota. Dam wam te córki, róbcie z nimi co chcecie. Nie wyobrażam sobie, Bóg nie chce tego. Żebyśmy my w taki sposób poświęcali nasze dzieci. One mają być święte dla Boga, ich ciała, ich dusze, ich życie. A Lot wzorem mieszkańców tego, tego miasta, w którym żył, chciał to zrobić. Mało tego, czytamy, że na skutek tego, że e, Ta przestrzeń zła, zepsuta, te zwyczaje wniknęły do jego duchowej przestrzeni. Śmierć ponosi żona, gdy wychodzą z Sodomy i Gomory. A potem widzimy, jak bardzo tym złem przesiąknięte, tymi zwyczajami tego miasta, tego miejsca, przesiąknięte były dusze córek. Upijają swojego ojca, gdy mieszkają w jaskini po wyjściu z Sodomy, po jej zniszczeniu i śpią z nim, wzbudzając w ten sposób potomstwo ze swojego ojca. Dowiadujemy się, że to są Edomici, którzy później mieszkali za Jordanem i byli tylko przeszkodą dla Izraela. A to straszne, jak człowiek, który przebywał w Bożej przestrzeni, w przestrzeni fizyczno-duchowej Abrahama, Bożego męża, dopuścił, że w jego serce wkradł się grzech, że przebywał w przestrzeni, dopuścił do tego, że przebywał w tak złej, strasznej, okropnej przestrzeni i doprowadził do upadku, do ruiny swoją własną żonę, swoją rodzinę. A więc zobaczmy, jak bardzo ważne jest to, w jakiej przestrzeni duchowo, duchowo-życiowej przebywamy. Jaka jest ta nasza duchowa przestrzeń? Kto do niej wchodzi? Kto tam mieszka? Jakie tam są wartości? Chciałbym, abyśmy teraz zobaczyli na slajd jeden. Czy wiecie, co to jest? Chwasty. Ale przeznaczeniem tego, kto zakładał ten ogródek, nie było, żeby rosły tam chwasty, ale tak to wygląda. Tak to wygląda. Tam pośród tych chwastów jest pewna roślinka, która została celowo zasadzona i ona miała przynosić owoc. Ta roślina miała, miała przynosić radość, miała owocować, po to ona tam została zasadzona, ale no niestety z biegiem czasu stało się tak, jak się stało. Widzimy tu różne roślinki, różne chwasty. No dobra, to spróbujmy odchwaścić ten ogródek. Co to jest? Truskawka. Tak. Ona tam została zasadzona. Truskawka, inne krzaki po to, żeby przynosiły owoc. Ale widzimy, że w przestrzeni tej truskawki, truskawki coś się pojawiło. Pojawiły się chwasty. Wyrosły tam chwasty, które doprowadziły do takiego stanu, jak widzieliśmy przed chwileczką, ale mało tego, doprowadziły, że ten krzaczek truskawek, truskawki, truskawek wygląda tak, jak wygląda. Mizerny, zabiedzony, przyschnięty leciutko. A jak powinien wyglądać? Pokażę nam następny slajd. Gdyby gospodarz dbał o te truskawki, o ten ogródek, to ten krzew powinien wyglądać tak. A za chwilę następny slajd, już go nie ma, pokazałby nam piękne, dorodne truskawki, piękne, dorodne owoce. A więc zobaczmy, Co się stało? W przestrzeni truskawki, w przestrzeni tego krzewu nie powinno być nic. To powinna być przestrzeń dla, dla tego krzewu. To by powinna być przestrzeń dla, dla właśnie truskawki. A natomiast co się stało? Pojawiły się chwasty, które, które coś zabrały. Co zabrały tej truskawce te chwasty? Zabrały przestrzeń, zabrały miejsce, zadusiły. Nie miała, nie miała czym oddychać, że tak się mówi. Nie miała gdzie się rozrosnąć. Te chwasty zagłuszyły, zadusiły truskawkę. Te chwasty zabrały jej wodę, tej truskawce. Ten ogródek był podlewany, ale cóż z tego, jak te chwasty wypijały tą wodę. Te chwasty zabrały pokarm z ziemi i pokarm, który być może był rozsypywany. W naszym życiu mogą pojawić się właśnie takie chwasty. I wtedy nasze życie może wyglądać w ten sposób. Chwasty w naszym życiu fizycznym i duchowym. W Ewangelii Mateusza w trzynastym rozdziale Pan Jezus Chrystus podaje nam takie, o, taką przypowieść, takie podobieństwo o siewcy. Znamy to, to podobieństwo. Przeczytajmy go. To jest trzynasty rozdział. Pan Jezus mówi tak. Wyszedł siewca, aby siać, a gdy siał, padło niektóre ziarna, padły niektóre ziarna na drogę, przyleciało ptactwo, zjadło je, inne zaś padły na grunt skalisty, gdzie nie miały wiele ziemi i szybko powschodziły, ale gleba nie była głęboka, gdy wzeszło słońce, zostało spieczone, a że nie miały korzenia, uschły. Inne padły między ciernie, a ciernie wyrosły i zadusiły je. Jeszcze inne padły na ziemię dobrą i wydały owoc, jedne stokrotną, drugie sześćdziesięciokrotną, a inne trzydziestokrotną. I tłumacząc to, tą przypowieść, to podobieństwo swoim uczniom, Pan Jezus Chrystus mówi takie słowa. A posiane między cierni to ten, który słucha słowa, ale umiłowanie tego świata i ułuda, ułuda bogactwa zaduszają słowo i plonu nie wydaje. Czasem w naszym życiu, gdy nie pilnujemy naszego życia, gdy nie strzeżemy naszej przestrzeni, pojawiają się chwasty. Pojawia się miłość tego świata, pojawiają się różnego rodzaju pragnienia, ułudne i wtedy nagle okazuje się, że w tej przestrzeni, w której ma być Bóg i tylko On, Boże Słowo, pojawiają się rzeczy, które zaduszają nasze duchowe życie. Stajemy się takimi, którzy karłowacieją, nie rozwijają się, nie rosną, ponieważ w naszym życiu pojawia, pojawia się grzech, pojawiają się po prostu chwasty, pojawiają się rzeczy, które niszczą naszego wewnętrznego, duchowego człowieka.
A w tym naszym duchowym życiu powinny być dobre elementy. W naszej przestrzeni powinno być Boże Słowo, powinna być modlitwa, powinna być społeczność z innymi chrześcijanami. W liście do Kolosan w trzynastym rozdziale Boże Słowo do czegoś nas nawołuje. Przeczytajmy ten fragment Bożego Słowa. List do Kolosan, trzynasty rozdział. Trzeci rozdział, przepraszam, co ja mówię. List do Kolosan, trzeci rozdział. I tutaj apostoł Paweł, Bóg przez apostoła Pawła, Duch Święty wzywa nas do czegoś. Jak nasze życie powinno być? Czego powinniśmy szukać? Do czego powinniśmy dążyć? Jaka powinna być nasza przestrzeń fizyczna i duchowa w naszym życiu? To zależy od nas, od naszego, naszego życia, od naszego postępowania. I Boże Słowo wzywa nas i mówi nam tak: a tak jeśliście wzbudzeni z Chrystusem, tego co w górze szukajcie, gdzie siedzi Chrystus po prawicy Bożej. O tym, co w górze myślcie, nie o tym, co na ziemi. Umarliście bowiem, a życie wasze ukryte jest wraz z Chrystusem w Bogu. Gdy się Chrystus, który jest życiem naszym, okaże, wtedy się i wy okażecie razem z Nim w chwale. Umartwiajcie tedy to, co w waszych członkach jest ziemskiego, wszeteczeństwo, nieczystość, namiętność, złą pożądliwość, chciwość, która jest bałwochwalstwem, z powodu których przychodzi gniew Boży. To są te chwasty, które wyrastają w naszym życiu, jeżeli nie umartwiamy, jeżeli pozwalamy, aby w naszej przestrzeni duchowo-fizycznej pojawił się ktoś inny. Tam, gdzie powinien być tylko Bóg, Boże Słowo, modlitwa, społeczność, praca dla Pana. Niegdyś i wy postępowaliście podobnie, kiedy im się oddawaliście, ale teraz odrzućcie i wy to wszystko: gniew, zapalczywość, złość, bluźnierstwo, nieprzyzwoite słowa z ust waszych. Nie okłamujcie się nawzajem, skoro zewlekliście z siebie starego człowieka wraz z uczynkami jego, a przyoblekli nowego, który się odnawia ustawicznie ku poznaniu na obraz tego, który go stworzył. I tak dalej, dalej. To Boże Słowo zachęca nas do tego i mówi nam: w sercach waszych niech rządzi pokój Chrystusowy, do którego też powołani jesteście w jednym ciele, bądźcie wdzięczni. To ma być w naszej przestrzeni duchowej. Słowo Chrystusowe niech mieszka w was obficie. We wszelkiej mądrości nauczajcie i napominajcie jedni drugich przez psalmy, hymny, pieśni duchowne, wdzięcznie śpiewając Bogu w sercach waszych. I wszystko, cokolwiek czynicie w słowie lub w uczynku, wszystko czyńcie w imieniu Pana Jezusa, dziękując przez Niego Bogu Ojcu. To jest Boża przestrzeń. Boża przestrzeń dla nas. Bożą przestrzenią dla nas jest społeczność z Bogiem. Bożą przestrzenią dla nas jest także to, co Pan Bóg powołał do istnienia, do życia. To jest Kościół, to jest społeczność z Bogiem i z innymi wierzącymi. Ten żywy Kościół, którego głową jest Pan Jezus Chrystus, nie człowiek, nie organizacja, ale ten żywy Kościół, w którym panują Boże zasady, Boża miłość, Boże Słowo.
Pan Jezus Chrystus modlił się o taki Kościół. W Ewangelii Jana w siedemnastym rozdziale Pan Jezus mówi: nie zabieram ich z tego świata, ale modlę się, Panie, abyś ich zachował w prawdzie, abyś ich zachował od tego świata, żeby te chwasty nie wyrosły w ich przestrzeni duchowej i fizycznej, ale żeby oni byli jedno ze mną i z Tobą, Boże. My mamy w Bożej mocy, w mocy Ducha Świętego tworzyć tą przestrzeń fizyczno-duchową wokół nas, według Biblii, według Bożego Słowa, według Bożych zasad. Co rośnie w naszej przestrzeni? Kto tam przebywa? Czy pozwalamy, aby rosły i panowały tam chwasty? Będziemy wtedy karłowaci, jak, jak ta truskawka. Czy też pozwalamy i troszczymy się o to, żeby tam był Bóg, było Jego Słowo. Apostoł Paweł w liście do Koryntian w trzecim rozdziale, a także w liście do Hebrajczyków zwraca się do Koryntian, którzy już wiele lat są wierzącymi i mówi: zwracam się do was jako do cielesnych, do takich niemowląt w wierze. Biorąc pod uwagę czas, powinniście być już nauczycielami, a tymczasem ciągle są między wami z, z, kłótnie, spory, zwady, nienawiść. Czasem tak wygląda życie chrześcijanina. To, że jest wierzącym wiele lat, nie znaczy, że duchowo jest silny, że urósł duchowo. To wszystko zależy od tego, jak wygląda twoja przestrzeń fizyczno-duchowa, kto w niej jest. Oby było tak, jak Boże Słowo mówi do nas w liście do Efezjan w czwartym rozdziale od trzynastego wersetu. I ten fragment chciałbym zostawić nam na zakończenie. Czytamy tutaj tak. Aż dojdziemy wszyscy do jedności wiary i poznania Syna Bożego, do męskiej doskonałości i dorośniemy do wymiarów pełni Chrystusowej, abyśmy już nie byli dziećmi miotanymi i unoszonymi lada wiatrem nauki przez oszustwo ludzkie i przez podstęp prowadzący na bezdroże błędu, lecz abyśmy będąc szczerymi w miłości wzrastali pod każdym względem w Niego, który jest głową w Chrystusa, z którego całe ciało spojone i związane przez wszystkie wzajemnie się zasilające stawy, według zgodnego z przeznaczeniem działania każdego poszczególnego członka rośnie i buduje siebie samo w miłości. To jest Kościół. To jesteście wy, to jesteśmy my, członkami tego Kościoła, tymi, którzy wspólnie budują Boży Kościół. Zajrzyjmy do naszego serca. Zobaczmy, jak wygląda nasza przestrzeń fizyczno-duchowa. To jest tak bardzo ważne, to jest istotne, bo tak będzie wyglądało nasze życie. Taki owoc będziemy przynosić Bogu, taka będzie jakość naszego życia. Dzięki Bogu za Jego Słowo, dzięki Bogu za moc, którą On nam daje, za moc Jego Słowa, za moc Ducha Świętego, za moc Kościoła, abyśmy przebywając w tej przestrzeni właśnie fizyczno-duchowej wzrastali i w tym świecie, który jest zły, mogli innych wyrywać z tego świata, mogli innym głosić Jezusa Chrystusa, zbawienie w Nim i prowadzić go do zbawienia. Chwała Bogu za Jego Słowo. Amen.